Witaj! To będzie bardzo dobry dzień. W 3 minutach uskrzydlania wita Cię Alina Kaźmierczak. Nigdy nie podejmuj decyzji pod wpływem emocji. Emocje nie są dobrym doradcą i emocje powodują, że mamy przyćmiony umysł. Jest to związane z budową naszego mózgu, ponieważ emocje generalnie mieszczą się, tak przynajmniej wykazują pewne badania, przy móżdżku, w mózgu gadzim, tam się rodzą. Natomiast płat czołowy mózgu jest elementem, który jest odpowiedzialny za analizę, za syntezę, za logiczne myślenie. I jeżeli działają emocje, czyli działa nasz móżdżek, to nie może działać płat czołowy, ponieważ tak jesteśmy zbudowani, że te dwie części nigdy nie współpracują razem. Więc jeżeli działasz pod wpływem emocji, to wielu rzeczy nie widzisz, wiele rzeczy nie potrafisz przeanalizować, ponieważ ja czasami mówię, że krew zalewa oczy albo ciśnienie tak skacze w górę, że nie myśli się jasno i trzeźwo. Bardzo często te emocje buzują, chce się krzyczeć i w tym momencie nie podejmuje się racjonalnych decyzji. Więc jeśli zdarzy się tak, że ktoś wyprowadzi cię z równowagi, że emocje biorą górę i masz podjąć, bo masz ochotę od razu zareagować, zemścić się, odpowiedzieć, czasami zrobić coś głupiego. Daj sobie spokój. Odczekaj, przemyśl, nabierz dystansu, a później analitycznie myśląc, przeanalizowując całą tą sytuację, zacznij działać. Emocje nie są dobrym doradcą. Przekonuję się w swoim życiu i coraz częściej uczę się tego, że mam świadomość moich emocji. Mówić, o, mój móżdżek gadzi, o, coś się dzieje. Odczekam i pomyślę o tym jutro, jak mówiła Scarlett O'Hara. Miłego dnia. Zapraszam, Alina Kaźmierczak.